Cześć, z tej strony Iorweth. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać talię, która, jakby to powiedzieć, była bardzo blisko mojemu sercu od samego początku Homecomingu. Co prawda, jej forma się zmieniała, ale sam koncept, czyli posiadanie jak największej ilości elfów i granie wokół właśnie elfów, zazwyczaj kontrolnie, bardzo mi się spodobał na samym początku. Zwykle gram to na Francesce z podwójną pożogą bądź podwójnym smoczym snem. Swego czasu doszedłem tą talią do rangi prawie drugiej. To była pożegowa Francesca. Natomiast niestety teraz się to zmieniło i jedna z moich ulubionych talii, czyli właśnie podwójna pożoga z elfami, podwójny elfi sen, czyli podwójny smoczy sen Francesce z elfami, nie mogą już istnieć w takiej formie, jakiej istniały, ale bardzo mocno zostały buffy elfy i też potaniały ich koszty prowizji, jak w przypadku Isengrima, który teraz musi zbuffować tylko dwa elfy, żeby zrobić swoje oś, wyrobić swoje, zrobić swój koszt prowizji. A zwykle w tej talii potrafi zrobić nawet 16 punktów, czyli podwoić swój koszt prowizji, więc naprawdę to jest masa punktów. To super działa z Eliasem, który potem potrafi podwoić te punkty, które Isengrim wzmocnił, a jakoś, że my mamy dość też mocną kontrolę, to przeciwnik będzie miał sporo rannych jednostek, więc zwykle Elias wchodzi po kilka punktów na naszą korzyść, co najmniej. Tak, combo, które gramy w tej talii, to oczywiście Itlina Sheldon, którego potem możemy wtasować do talii i wyciągnąć za pomocą Zewu Lasu z Fauvi, dzięki czemu mamy podwójną harmonię na pół elfach łowcy w jednej turze, bo zwykle, wiecie, mamy pół elfa, dwóch półelfów łowców z harmonią, zagrywamy Driadę, to jest kolejna jednostka nowa, wzmacniają się i zagrywamy Sheldona, kolejna nowa jednostka, wzmacniają się, nowa kategoria. Oczywiście staramy się mieć Isengrima na finishera, aby nie został zniszczony i zrobił jak najwięcej punktów, bo jeśli zagram go na początku, zaraz po zagraniu jednostek, które tworzą elfy, to on zostanie zniszczony i te kilkanaście punktów nawet możemy stracić. Tak, Shiru, w zależności od tego, na jaką talię gramy, załóżmy gramy na Nilfgaard, który potencjalnie może mieć niewolniczą piechotę. Dlatego chcemy mieć go raczej w talii po to, aby potencjalnie wyciągnąć go z zewu lasu. Jeśli gramy na jakąś inną talię, warto mieć go na ręce, ponieważ często potrafi zniszczyć jednostkę jakiś brązy, które zostaną wyciągnięte załóżmy z portalu, albo fajnie kontruje Franceskę, która zagra sobie niepomyślnie jakby 4 razy krasnoludzkiego najemnika. Wtedy jesteśmy ustawieni i zabijamy ich wszystkich naraz, więc to też jest spoko. Plus jeśli siądzie Isengrim, a nie mamy żadnego neofity, to nawet łatwiej jest nam ustawić jednostki na trójkach czasami u przeciwnika. Karty do wymiany.
Uważam, że Pawko, mimo że jest bardzo ciekawy, to jednak jest człowiekiem i można by wymienić go na elfa. Elf za ósemkę to mamy tutaj Idę chyba, czy nie mamy? Nie, Idy nie ma. Więc mogłaby tutaj iść Ida na 8 prowizji. Nie, czy Ida jest za 7? Chwila, mam laga mózgu. Nie, Ida jest na 7 nawet, więc myślę, że Ida mogłaby iść na zamiast potencjalnie Pawko i można by pokombinować z może Eliasem, wymienić go na jakąś dziesiątkę. Myślę, że mógłby to być... Nie, nie, dobra, dziesiątka myślę, że może nie, ale Elias... Nie, może w takim wypadku można by... Może Dragona na szóstkę? Jakie mamy szóstki? Malena. Malena jest średnia. Albo jakąś czwórkę na piątkę. To już zależy kompletnie od was. Będziecie musieli po prostu wykorzystać jeden ekstra koszt prowizji. A nie, chwila. Nie, bo Ida już nie niszczy artefaktu, tak? Więc dlatego jej tutaj nie wrzuciłem. Ale Ida jest odblokowaniem w takim wypadku. Mam jedno niszczenie artefaktu. O. To myślę, że w sumie gdyby pokombinować, załóżmy zamiast Dragona wrzucić czwórkę, wrzucić Pawko, można by wrzucić Moren i wrzucić... Nie, chwila, jak ja tak chcę zrobić? Wiem, co chciałem powiedzieć. Wrzucić Pawko i wrzucić Moren, jeszcze mieć może jedno odblokowanie. Albo Odyńca, to już zależy od was. Milwa w sumie też by była całkiem ok. Byłaby potencjalnie kolejnym człowiekiem, który by tak grał. Ewentualnie idziemy po prostu w elfa i gracie sobie Torwiel, która teraz zrobi minimum 8 punktów i potencjalnie obije wam jednostkę, której byście normalnie nie ruszyli, czyli na przykład jednostkę z odpornością. Więc tak, no to tyle byłoby na tyle z omówienia. Ile go wyszło? No 5 minut, nie jest źle, ale myślę, że wszystko dokładnie omówiłem. Talią mi się gra naprawdę przyjemnie i polecam ją grać na rankedy, bo uzbierałem pełny 9 witraż 9 rangi, prawie że bez przegrania na serii zwycięstw też. Ale no, teraz straciłem kilka witrażyków, bo próbowałem nagrać odcinek z jednej talii, niestety nie udało się, bo wiadomo, meta jest ściśnięta i praktycznie nie idzie, więc myślę, że po prostu spróbuję wbić jak najszybciej siódmą rangę i mieć możliwe potyczki, a dopiero potem wrócimy takiego nagrywania fundeków. Na razie postaram się nagrywać coś mocniejszego, coś, co będzie szło wygrywać, bo nie ukrywam, że To nie jest tak prosto czasami nagrać odcinek, bo jak gramy metą, to nie jest zbyt ciekawe, no i nie chcę tego też pokazywać. No dobra, no kurde, rankedzik poszedł, powinien wszystko pójść gładziutko. Hello? Can you hear me? W ogóle powiedzcie, czy kupiliście sobie tą paczuszkę sklepa, bo osobiście skłaniałem się prawie, że do kupienia tej paczki, ale w końcu mój cebulacki instynkt zwyciężył, bo uznałem, że kurde, to chyba jest 6 dolków, a 6 dolków to jest ponad 22 zł, jeśli dobrze kojarzę kurs dolara amerykańskiego, więc na razie się wstrzymałem i uznałem, że mówi się trudno. W każdym razie też chciałbym wam powiedzieć, że przecież niedawno pojawiła się informacja na serwerze, na serwisie Facebook, stronie Gwinta, że można się zapisać do newslettera Gwinta mobilnego. Oczywiście się zapisałem do gwintowego newslettera w formie iOS i liczę, że w najbliższym czasie się to pojawi, bo to naprawdę ułatwi mi sprawę, bo jak jestem gdzieś po szkole, mam czas, nie będę wracał do domu, bo jakby nie mogę, tak?
Nie uznaję niczego, co ludzkie.
Ale nagrać filmik jak najbardziej mógłbym i go nawet wrzucić. Z tym, żebym po prostu musiał zrobić w domu miniaturkę, ale to zajmie 5 minut, więc jest to nawet dla was pomocne. Tak. Na razie ze flasu zostaje na ręce. To się może przydać, bo może mieć drakar, który mu przesuniemy. Strzelec wyborowy. Nie, na razie na fita sobie pójdzie out. Jest ok. Może mieć jakiś artefakt, więc na spokojnie zostanie sobie. Pawko. Otworzymy od Pawka.
Zanosi się na burzę.
Czy on go zabije jednym strzałem? Może mieć piorun Alzura. Więc na razie go wzmocnimy. Potem poleci awangarda i dopiero użyjemy umiejętności Pawka. O tym pamiętajcie, bo tak to stracicie jeden punkt, a dwa obrażenia będzie miał pani Geralta, znając życie. Nie.
Skellige potrzebuje silnego króla.
Boże, ja jestem debilem. Tyle gadam o tym Pawku. Nie zauważyłem, że on jest zapomniałem, że on jest na daleki zasięg. Bo wcześniej był na rozkaz.
I co? Nikt więcej nie odważy się ze mną zmierzyć?
Nie mam tutaj północnego wiatru. Mówi się trudno. O Jezus, szkoda! Straciłem 2 punkty. Już 4 znaczy. W takim wypadku pytanie, czy nie bardziej się opłacało mi Atrisa, nie ruszać tylko Pawka. Nie zauważyłem tego. Nie, już no, trudno się mówi. Okej. To w sumie... Czy zwierciadło Beckera cały czas działa tak samo? Jak tak, to wygląda prawie, że tak samo. To działa tak samo chyba. Okej. Dobra. Powiem wam, że jestem w lekkiej dupie. Nie, to spasuje niestety. No, gdyby nie ten Pawko, to byłoby fajnie. Ale to zagranie aż mi się słabo zrobiło. Dawno nie walłem tak wielkiego misplaya, który kosztował mnie notabene 4 punkty, a dałby mi 6, przez co no byłoby naprawdę łatwiej o wiele w tej rundzie. Tak, co bym chciał jeszcze wymienić? On będzie też w sumie ranił niektóre chyba swoje jednostki potencjalnie, więc w sumie LS byłby fajny, z tym, że no muszę go dobrać. Ciaran jest, wymienił jeszcze jednego komandosa z Gór Sinej. Jest Itlina. Itlina jest w obecnej sytuacji średnia.
Silni zjadają słabych.
Dobra.
Mam złe przeczucia.
Ej, to jest pytanie, co ja bym chciał. Chyba właśnie wolę zablokować mu Atrisa. Ewentualnie teraz zranić Drakar bojowy i go dobić Eitnę.
Rozpal nasze trzewia!
O, to mi się nie podoba. Ja to zrobię w sposób następujący, że zagram sobie ze lasu Sheldona i zabiję mu kapłana.
Cycki Melitele, aleś ty namolny!
Teraz mam martwą Fauvi niestety, no ale mówi się trudno. Jak on to... Okej. To zrobi jeden punkt maksymalnie, tak? A ten Drakar będzie miał coraz więcej punktów w czasie, więc zabijam Drakar, nie Benkarta z Farbloda.
Tak, Tuan.
On spasował, jest w miarę ok. Bylebym dobrał Isengrima i Jewina. To będę ustawiony. To jest ok w miarę, to takie średnie. Niestety w takiej obecnej sytuacji jednak pokuszę się o wymianę sapera. Ojej, ręka jest szczerze słaba jednak, bo nie mamy żadnego, mam jednego golda. Dwa, dobra, dwa goldy. To jest dość słabe. Oczywiście leci pierwsza awangarda w Wejhead, bo musimy ciągnąć jak największą ilość punktów, bo będziemy ich potrzebować. Niemniej jednak podnieść brakuje mi tego choćby Isengrima albo jeszcze Eliasa.
Twoje sztuczki cię nie ocalą, Tuan!
Bo jednak mamy dość sporą ilość goldów w talii. Szkoda, że ten Paw, naprawdę jestem, tak mi szkoda tego Pawka. O, okej.
Wszystkich nas czeka śmierć. Wszystkich.
Okej, jest nieźle. Zabiję mu Atrisa.
W tym Novigradzie to sami oszuści.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
Poczekam jeszcze, wzmocnię sobie Jewina, żeby mieć takiego solidniejszego finishera. Sukrus.
To nie jest kraina dla słabych ludzi.
Jednostka na lewo od Sukrusa nie podnosi żadnych obrażeń, okej. Czyli możliwe, że on będzie zadał po prostu obrażenia będzie tego kładł jednostki obok Sukrusa. Ciekawe. Niemniej jednak co chwilę wyskoczy mi też to Eliren z talii. A jak zabiję mu Sukrusa, to jego Atris będzie zadał też jednostki, obrażenia jego jednostką. Przez co A, właśnie zapomniałem, że... A, dobra, teraz poleci Jewin chyba.
Zepchnąć małpoludy do morza!
Albo jeszcze nie. Może...
Wiele już widziałem.
On będzie bił mega dużej ilości punktów. Muszę mu to zabijać jak najprędzej.
Mogą się schować, ale nie uciekną.
Czy szał może być używany kilkukrotnie? Pytanie.
Napełnij nas gniewem.
Szczerze nie wiem.
Nigdy nie chybiam.
I zabijam ci Atrisa. Żebyś nie miał więcej jakichś przepotężnych korzyści. A, tak, to się uzdrowi, tak? Na dwóch. Okej. Ja będę miał maksymalnie 8 plus 4 elfy, czyli 12 elfów. Strzelę za 12 i skasuję mu idealnie z faworyta z Falbloda. Zobaczymy, czy mi to wyciągnie Jewin za 20 punktów. O ile nie będzie jakiegoś dzika morskiego, który mnie rozwali kompletnie, to powinno być ok. I właśnie się zastanawiam, może mieć dzika morskiego i pytanie, czy jest warte ryzykowanie. Zaryzykujemy, wiecie?
Irytujesz mnie.
Może mieć dzika morskiego, ale liczę, że go nie dobrał. Taką nadzieję. Jest 5 punktów w plecy, ja mam jeszcze na jeden ładunek. Pytanie, on w czasie zrobi 11 punktów. Bardziej mi się opłaca bić nie kapłana zniszczy swoją jednostkę i się uzdrowi. Nie wiem, co może mieć tego, więc chyba mu skasuje rębacza, wiecie co?
Fail Moen, Kiriat Tenwert.
Choć nie, nie, jednak nie. Kapłana. Kapłana z Falbloda. Mogę, albo nie, w sumie mogłem bić faworyta i zabić Koeitnę. Ale chwila, to też by mu się...
Nie znoszę, kiedy uciekają.
A! Udało się! Boże, myślałem, że będzie jakiegoś tego finishera, a jednak nie. Super.
Jak widzicie, udało się wygrać. Dla gościa poszło GG oczywiście, bo deck miał fajny. Sam zamysł z Sukrusem był całkiem ciekawy. Co prawda chyba to był ten deck od Kądzia na właśnie Ista, ale naprawdę mi się podobał ogólnie ten deczek. Więc tak, no tyle byłoby w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Sama talia też. Myślę, że w obecnym sezonie pojawi się nie jeden odcinek z tej talii, bo nie ukrywam, jest ona jedną z moich ulubionych w obecnym sezonie. Bo po prostu kocham ten archetyp jakby pod elfów. Poza tym jest całkiem niezła, jakby nie patrzeć, tak? Ma potężne niektóre karty i jest mocno kontrolna, co daje jej przewagę i jeszcze tworzy całkiem niezłą ilość punktów. Więc tak, tyle byłoby w tym odcinku. Ja żegnam się z wami i do usłyszenia. Cześć!